Jak pachnie i jak smakuje? Po tym materiale będą mogli się Państwo tylko domyślić. Jak wygląda, odpowiem od razu. Smakowicie. W aktualnościach będziemy teraz kusić, więc i ślinka z pewnością nie jednemu pocieknie. Szyneczka wędzona w całości razem z kością, boczek faszerowany, kiełbasa zwyczajna, ale wszystko nadzwyczajnie przygotowane. Lekcję w pierwszej w Polsce szkole domowego masarstwa brała Katarzyna Wrzalik. W jej imieniu zapraszam na historię pewnej kiełbasy, grzechu wartej, bo prawdziwej.
Wiadomo, nie dla psa kiełbasa.
Uderzamy.
Ale to coś więcej niż wieprzowa głogowska. To kiełbasiana arystokracja, którą łodzianin Jerzy Jurga przygotowywał od podstaw.
Od rozbioru półtuszy, poprzez dzielenie mięsa, poprzez ich klasyfikację.
Do podczęstochowskich Zrębic zjechali z całej Polski. Umówili się przez internet i tak powstała pierwsza w kraju szkoła domowego masarstwa. Dla jednych to nowość, inni dzielą się tym, co już potrafią.
No ja się specjalizuję, że tak muszę powiedzieć, w boczkach różnych, wędzon, nie wędzonych, tylko faszerowanych.
Znajomi przychodzą, czekają, kiedy właśnie coś tam zrobię, żeby, żeby właśnie na degustację przyjść do mnie.
Ale nie chodzi tylko o to, aby imponować znajomym. Ekologiczne jedzenie jest dla Niny Wojciechowskiej sposobem na życie. Po to dwa lata temu z Łodzi wyprowadziła się na wieś.
Ja już mam swój ogródek warzywny, ja już mam swoje szczęśliwe jajka od szczęśliwych kur.
Do pełni szczęścia brakowało jedynie praktycznej nauki masarstwa. Hobby ani łatwe, ani tanie, ale spróbować warto. Choćby po to, aby zaspokoić tęsknotę za smakami dzieciństwa.
Żeby ta zwyczajna kiełbasa była zwyczajna, tak jak to było w całej Polsce, a nie co sklep to inaczej smakuje.
Dlatego wracają do receptur z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Przykazanie pierwsze – zero chemii.
Nie dodajemy żadnych dodatków funkcjonalnych, to znaczy nie dodajemy skrobi, jakiejś mąki, nie dodajemy białka sojowego.
A że nie samą kiełbasą człowiek żyje.
To będzie szyneczka wędzona w całości razem z kością z nóżką.
W czym tkwi tajemnica prawdziwej szynki? Takiej wędzonej, a nie sztucznie aromatyzowanej.
Należy przygotować odpowiednią solankę w odpowiednim stężeniu, roztworze, odpowiednie mięso i odpowiednio ją przygotowywać przez odpowiedni czas.
No właśnie, wystarczy jedynie dowiedzieć się, co to znaczy odpowiednio. Katarzyna Wrzalik, Aktualności.